Ojejku. Biedny jestem sierota. Ojca zmarłego syn. Tyś, bracie, dostał młyn, a ja dostałem kota. Kota dostałem w spadku. Zginę z niedostatku.
Idź, Janku, ruszaj w drogę. Zabieraj swego kota. Ja pomóc ci nie mogę.
Mądry.
Mnie czeka tu robota. W róg muszę puścić żarna, a z ciebie korzyść marna. Mnie nawet nie wypada mieć w domu darmozjada.
Idź sobie, jesteś nędzarz.
Skoro mnie stąd wypędzasz, odchodzę z moim kotem.
Nie przychodź tu z powrotem, bo mieć takiego szwagra to gorzej niż podagra, a weź tę suchą bułkę, byś o nas źle nie gadał.
Dziękuję wam, braterstwo. Ale zaraz, kocie, pójdziemy w długą drogę. Chodź, kocie. Trudna rada. Ruszamy ścieżką polną. Tu zostać nam nie wolno. Nie mam srebra ani złota, lecz nie pragnę w życiu zmian, bo kto ma własnego kota, ten jest całą gębą pan. Wszystko w lot. Chodź tu, kot. Chwyta kot. Co za kot? Kot na schwał. Wszystko w lot. Chwyta kot. Co za kot? Miał, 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 miał. Gdy się z kotem zaprzyjaźnię, już nie będę czuł się sam. Z przyjacielem idzie zraźniej, raźniej czas popłynie nam. Wszystko w lot. Chwyta kot. Co za kot? Kot na schwał. Wszystko w lot. Chwyta... Chodź tu. Co za miał? Chodź tu, kocie. Oba.
Tym wiernym będę sługą. Przekonasz się niedługo o mym niezmiernym sprycie, zręczności i odwadze. Ruszamy, ja prowadzę. Patrz, widzisz?
Widzę.
Kuropatwy. Ze cztery złapać muszę. Mam na nie sposób łatwy. Nakrywam kapeluszem, hop, i złapałem w locie.
Cudownie, brawo, kocie. Lecz co to? Popatrz.
Co to?
Kurzu tuman.
Kurzotuman?
Kareta jedzie ku nam.
To król ze swym orszakiem. Idź, schowaj się za krzakiem, niech cię nie widzi świta. Mnie pewna myśl już świta. Siedź cicho, słuchaj bacznie, wnet się przygoda zacznie.
Uwaga! Z drogi, śledzie, bo król z królewną jedzie. Któż to na drodze staje? Kot w butach, słowo daje. Kot w butach, spójrz, królewno. Ubawisz się na pewno.
Kot w butach? A to dziwy.
Czy aby jest prawdziwy? Chcę widzieć go ogromnie.
Niech kot się zbliży do mnie, to sprawa osobliwa.
Chodź, chodź, król cię wzywa.
Ja jestem kot kotando, mruczando, murmurando, sługa możnego pana, barona Barabana. Na łowach pan mój hula przysyła dar dla króla.
Wytworne masz maniery, co? Kuropatwy cztery, niech kucharz na śniadanie udusi je w śmietanie, bo mam apetyt na nie. A panu swemu kocie podziękuj po powrocie. Bądź zdrów.
Bądź zdrów. Ale dziewczyny!
Czy już gotowe damy? Panowie też, ruszamy. Wio.